Powiatowy Dzień Kombatantów to ważne święto dla lokalnej społeczności. Nasza społeczność pamięta o tych ludziach, którzy wywalczyli nam wolność.
Tak, dzisiaj obchodzimy Powiatowy Dzień Kombatanta. Jest to bardzo ważny dla nas dzień. My jako społeczność Zespołu Szkół numer trzy nosząca tak zaszczytne imię Kombatantów Rzeczpospolitej Polskiej szczególnie pielęgnujemy tą tradycję i, i naszych kombatantów. Myślę, że pamiętamy o naszych kombatantach. Do naszej szkoły zapraszamy na godziny wychowawcze, organizujemy wiele spotkań z kombatantami i takie jak dzisiejsze święto, Dzień Kombatanta, też jest to wyraz szacunku i uznania dla nich.
Młodzież jest świadoma tych losów, które spotkały ich y, poprzedników, ich przeszłe pokolenia.
Myślę, że właśnie te spotkania na godzinach wychowawczych, apele, święta, to właśnie przybliża y, tą świadomość ich i y, jeszcze bardziej y, przekonuje do tego, jak ważni kombatanci są dla nas i jak wielką rolę odegrali w historii naszej Polski. Myślę, że te spotkania na godzinach wychowawczych, bezpośredni kontakt to jest właśnie ten najważniejszy element patriotyzmu, jaki uczymy naszą młodzież.
Historii nie jest za mało w szkole?
Pewnie za mało. Zawsze powiem tak, są dwie godziny tygodniowo i chciałoby się, żeby było jeszcze więcej tej historii na lekcjach w szkole, ale myślę, że jeżeli my rozbudzimy takie zamiłowanie, zaszczepimy tą chęć sięgania po wiedzę historyczną, to młodzież sama również sięgnie po podręczniki.